A to jest pytanie, które często się pojawia i ja myślę, że taką najlepszą wskazówką jest to, żeby rozbudowywać swoje życie towarzyskie, żeby otwierać się na ludzi, bo faktycznie im więcej ludzi znamy, im więcej przebywamy wśród ludzi, tym więcej też tych ludzi pojawia się w pakiecie z nimi. To jest taka pierwsza rzecz, którą zawsze polecam, ponieważ jest wiele osób, które wychodzą z takiego założenia, że ta miłość musi się znaleźć sama. No, tymczasem jednak życie pokazuje, że do drzwi najczęściej puka albo listonosz, czasami komornik. W każdym razie no, nie za bardzo osoby, których byśmy oczekiwali, szczególnie w kontekście miłości. A druga rzecz to taka, żeby pozbyć się nierzeczywistych oczekiwań, czyli oderwać się troszeczkę od tej e, takiej idei romantycznej miłości, która jest przedstawiana we wszystkich filmach, że po prostu on, ona, prawda, jedno spojrzenie, chmurki, jednorożce, tęcze i w ogóle. To naprawdę rzadko się zdarza.